Skąd ksiądz był takim prorokiem, że napisał na stronie dziewięćdziesiątej ósmej roku, dziewięćdziesiątej ósmej, że przydałoby się coś takiego jak Polski Bank Gospodarczy, który byłby nisko oprocentowany. Przecież ksiądz profesor nie wiedział, że będzie teraz afera z K P O. I to faktycznie,
To
to faktycznie, to faktycznie, faktycznie tak sobie pomyślałem, no świetny pomysł, jeżeli byłby fundusz nisko oprocentowany na prawdziwe pomysły gospodarcze, które by nakręcały, były kołem zamachowym dla gospodarki, a nie na wiadomo jakie sprawy. Skąd tutaj taka, taki pomysł gospodarczy?
o bankowości to nauczał mnie mój ojciec, świętej pamięci Władysław. Jak go poprosiłem, tato, a może byśmy ci założyli konto w P K O B P, bo to taka dobra polska firma i wtedy byś nie musiał, czy pan listonosz, czy ty byś nie musiał jechać po odbiór twojej emerytury chłopskiej. A mój tato cały czas tak coraz bardziej, tak jakby powiększał oczy, o co ja go proszę. I zadał mi bardzo proste pytanie, które mi cały Uniwersytet Ekonomiczny zastąpiło. A Tadeuszu, a odpowiedz mi tylko na jedno pytanie. Czy ty jesteś aby całkowicie pewien, że jeżeli wpłacisz do banku pewną sumę pieniędzy, to ty ją całkowicie odzyskasz? I ja nie ukrywam, że tak byłem zaskoczony tym pytaniem i na odpowiedź nie trzeba było długo czekać, wprawdzie tylko kilkanaście lat, ale warto być cierpliwym. Otóż na początku tak zwanej epoki covidowej mieliśmy z tatą y, tak około dwóch tysięcy dolarów na koncie amerykańskim. I pomyśleliśmy sobie, że budujemy Ateny, no to parę cegieł za, za tę sumę zakupimy. Więc ja prosto z budowy, tak incognito, udałem się do banku P K O B P, którego bardzo cenię. I obsługiwał mnie pewien inspektor, który mnie nie poznał. I y, od razu podniósł głos, jak ja poprosiłem o wypłatę tych dolarów amerykańskich, że czego ja sobie życzę.
A ja mówię, a panie inspektorze, a czyje to są dolary? Banku czy moje? Panie inspektorze, to są moje dolary. Y, ale nie, to, to tak nie można. To trzeba złożyć y, wniosek, żeby je odzyskać. A ja mówię, to co ja, panie inspektorze, muszę zrobić, żeby odzyskać moje pieniądze? A pan inspektor tak się zdenerwował, że szukał jakiegoś formularza i w tym akcie to ja byłem pracownikiem banku P K O B P, bo pan inspektor pomyłkowo podpisał się tu, gdzie klient się powinien podpisać. Ale kochani, tamta scena uświadomiła mi filozofię finansów naszej epoki i filozofię bankowości. Wiecie, kochani, po co utworzono K P O? I po co teraz Unia Europejska chce się zadłużać? Bo u podstaw nowej filozofii bankowości stoi następująca maksyma. Ratujemy gospodarki narodowe po to, żeby je przejąć. Po co są, kochani, te pożyczki z K P O? Po to, żeby doprowadzić gospodarki kontynentalne i narodowe do całkowitej destrukcji, żeby były całkowicie zniewolone. I to jest metoda przejmowania gospodarek narodowych i kontynentalnych poprzez ich niebotyczne zadłużanie. Więc w tej chwili chciałbym, żeby znalazł się ekspert w Polsce czy na świecie, który byłby w stanie moją argumentację odeprzeć. Ale kochani Państwo, ponieważ tak się jakoś zdarza w moim życiu, że docieram także do ludzi, którzy pracują w wielkich bankach światowych i oni sami mi opowiadają o takich, a nie innych strategiach ich banków. Więc co to, kochani, oznacza? Proszę nie mieć żadnej iluzji, że jeżeli u, u podstaw filozofii finansów nie stoi y, odniesienie do Boga prawdziwego, To ta filozofia finansów jest tak kształtowana, zobacz, K P O, żeby wyniszczyć finansowo społeczności, które otrą się tylko o K P O. Bo myśmy się nawet o K P O nie otarli, a już znaczny czas spłacamy, spłacamy oprocentowanie tych finansów, których jeszcze naród polski nie dotknął. Więc, kochani Państwo, tak się dzieje z finansami i tak się dzieje z innymi sektorami, ale to tylko i wyłącznie dlatego z racji na główną przyczynę. Bo można wskazywać przyczyny pośrednie, tylko że na to nie mamy tego wieczoru czasu. A tego wieczoru mamy czas, żeby sobie powiedzieć o głównych liniach. I główną przyczyną zapaści finansowej Polski, Unii Europejskiej, Ameryki, czy wiecie Państwo, że nasz przyjaciel, państwo U S A jest zadłużone na trylionowe rzędy amerykańskich dolarów? To my jeszcze możemy spokojnie spać, ale gdybym był obywatelem U S A, to naprawdę to chyba już na wolnym powietrzu bym wiosna, lato, jesień, zima spał, bo nie mógłbym zasnąć, wiedząc o tym, że ten kraj, na którym żyję, stopa moja stoi, jest zadłużony trylionowego rzędu amerykańskich dolarów. Więc stąd też tutaj, kochani, znowu powracamy. Jakie to jest genialne. Chrystus to jest bankowiec par excellence. Jeżeli Polska będzie patrzeć na Chrystusa, to podziękuje za każde euro z K P O i powie i pożyczki, i dotacje weźcie sobie, a my sobie zbudujemy tu piękny kraj, bo wtedy ten kraj będzie finansowo stabilny. I dlatego Pan Jezus daje nam, kochani, nawet w sferze finansów najgłębszą stabilność. Nikt nie jest tak w stanie ustabilizować finansów Polaków w Rzeczypospolitej Polskiej czy pośród Polonii, jak Jezus z Nazaretu. Najwspanialszy faktor stabilizujący finanse i gospodarkę. Zresztą, co tu dużo mówić, najwspanialsze formy gospodarki dotychczas na świecie rozwinęły się tylko w łonie kultury chrześcijańskiej. I to chrześcijaństwa katolickiego.
I nasi Żydzi, bracia, korzystają z tego całymi mocami, i protestanci, i inne prawosławni, i buddyści, hinduiści, islamiści, gdyby tak wymieniać pod względem religijnym, a także ateiści. I to y, najlep- koronnym dowodem to są uczeni y, właśnie, którzy stanęli u podstaw społecznej gospodarki rynkowej po drugiej wojnie światowej, kiedy w Republi- powstawała Republika Federalna Niemiec i wtedy chciano, przystąpiono do zbudowania koncepcji gospodarki i tam byli żydowscy uczeni, protestancy, katolicy i, i zdaje się niewierzący i wszyscy się zgodzili. Jak nie sięgniemy po pryncypiach chrześcijańskiej nauki społecznej, to żadnej sensownej gospodarki nie zbudujemy. I co zrobiono? Teraz z tej społecznej gospodarki rynkowej w byłej R F N, w Bundesrepublik Deutschland, wzięto tylko mechanizmy te skutecznego gospodarowania, natomiast nie wzięto wraz z nimi etosu, który zabezpieczał ten system gospodarki. A gospodarka bez etosu, czyli bez odniesienia do Chrystusa, jest antygospodarką, jest mechanizmem zniewolania i unicestwiania całych narodów. I to się czyni na naszych oczach dzisiaj.